Witam serdecznie, Winnica Podzamcze. W tym odcinku chciałbym przedstawić Państwu odmianę selekcji Wiktora Kaługina pod nazwą Nowicziok lub Legenda. Odmiana o bardzo wczesnym okresie dojrzewania, około dziewięćdziesięciu pięciu stu dni. Grona duże, o średniej wadze od siedmiuset do tysiąca pięciuset gram, a bardzo często dochodzące nawet do dwóch kilogramów. Jagody duże, od dwunastu do osiemnastu gram. Miąższ gęsty, twardy, o bardzo przyjemnym, harmonijnym smaku. Mrozoodporność na poziomie minus dwudziestu trzech stopni Celsjusza. Nowicziok, legenda. Selekcja Wiktor Kaługin.
Teraz zważymy trzy jagody. Pierwsza jedenaście dziewięćdziesiąt osiem, dwanaście gram. Druga dwanaście osiemdziesiąt siedem i ostatnia dwanaście sześćdziesiąt jeden. Trzy jagody łącznie ważą trzydzieści siedem czterdzieści osiem. A teraz sprawdzimy sobie, jak to wygląda w przekroju. Przekroimy jedną jagódkę. Miąższ gęsty, zbity. W tej połówce mamy jedną i drugą pestkę, dwie pesteczki. I tutaj jeszcze jedna, trzy. Zobaczmy jeszcze jedną jagodę. To samo. To samo w tej połówce są dwie pestki. I tutaj mamy jedną pestkę.
Zapraszamy serdecznie do obejrzenia pozostałych recenzji na naszym kanale. Jeżeli materiał Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i dzwoneczek.